Witam w kolejnym materiale na kanale Antyfakty. Łukasz Ekier, ze mną Kuba Rzeźniczak, witaj.
Witam.
Już można powiedzieć o tobie etatowy freak fighter, czy jeszcze nie?
Nie, no jeszcze nie. Na razie była jedna walka. Ciężko to nazwać było walką, no bo umówmy się, że to trwało 20 kilka sekund. Teraz rywala mam takiego pełną gębą i teraz to ja będę w tej...
Mocniejszego.
Nie będę tym razem w roli faworyta, tylko tej osoby jednak takiego undergroundowca, który będzie musiał pokazać, na co go stać. Bardzo się cieszę, bo lubię wyzwania. Całe życie uprawiałem sport zawodowo i to też tak bardzo ambicjonalnie traktuję.
I tutaj chyba w tej federacji jest troszeczkę spokojniej, jeśli chodzi o twoją osobę, bo tam miałeś Mariannę Schreiber, która gdzieś tam strzelała do ciebie oczywiście w cudzysłowie, a tutaj spokojniej.
Tak, bardzo się cieszę, że są normalni ludzie.
<laughs> Czy uważasz, że Marianna jest nienormalna, tak?
Nie, powiem szczerze, że nie śledzę losów Marianny.
Nie ma czego, nie warto.
Mieliśmy tam po prostu jakąś wymianę zdań. Wiadomo, że to jednak też niektórzy sobie budują tą swoją rozpoznawalność na czepianiu się innych. A tutaj jest spokojnie, kulturalnie. Mam nadzieję, że troszeczkę śmiesznie, bo też tam te moje szpileczki, które Rogerowi na konferencji starałem się wbić, no to też były takie z przekąsem i z uśmiechem.
A jakie to były szpileczki, bo nie do końca widziałem, bo tutaj musiałem jednak...
No wytknąłem, że Rogerowi, że grał w bardzo takim małym klubie Polonii Warszawa. Ja jestem legionistą, <laughs> więc to dużo i w Polonii Warszawa.
A jakim klubie jeszcze raz?
Jest taki klub?
Nie wiem, nie wiem. Właśnie zaskoczyło mnie to trochę. <laughs>
Tak, no, tak jak mówię, no to fajnie też się pośmiał, to jest taka fajna sportowa walka. No tak mówię, Roger kiedyś grał w piłkę, teraz od wielu lat już trenuje te sporty walki. Ja całe życie znowu grałem w piłkę, a od kilku miesięcy trenuję sporty walki, więc to będzie takie wyzwanie. Ja myślę, że byłem lepszym piłkarzem. Roger na tę chwilę jest na pewno lepszym fighterem. Zobaczymy, kto będzie lepszym fighterem za 3 tygodnie.
To porozmawiajmy troszeczkę o piłce, bo dużo się ostatnio dzieje, jeśli chodzi o twój były klub, w którym rozegrałeś najwięcej meczów. Jesteś chyba jednym z najbardziej utytułowanych piłkarzy, tak? Legii? Dobrze kojarzę?
No teraz na drugim miejscu, a Jędza mnie wyprzedził.
Na drugim miejscu. Jędza cię wyprzedził. Dobrze. Właśnie chciałem porozmawiać, no bo Legia w lidze konferencji radzi sobie świetnie. Jest na drugim miejscu w tabeli, ustępuje tylko Chelsea Londyn. No w lidze troszeczkę gorzej, żeby nie powiedzieć dużo gorzej. Przegrana z Lechem 5-2, no te derby zawsze cieszą się największym zainteresowaniem. Sam wiesz, jak te mecze elektryzują, tak, wśród kibiców, wśród piłkarzy oczywiście.
Ile emocji wzbudzają.
Też jak oceniasz właśnie to? Bo na dwóch biegunach Legia gra totalnie inaczej. No i kibice są moim zdaniem troszeczkę zdezorientowani i nie wiadomo, jak reagować na to, co się dzieje.
Ja powiem tak, że no te ostatnie kilka tygodni od tej ostatniej przerwy na reprezentacji, no Legia miała świetne, bo w lidze wszystko wygrywała, wróciła na te właściwe tory, w europejskich pucharach, no sami wiemy, że teraz te polskie drużyny to są naszą wizytówką, no i Jagiellonia i Legia prezentują się świetnie. Myślę, że tutaj w tym meczu z Lechem, no to jednak to granie co 3 dni wyszło, tym bardziej, że Legia tą kołdrę ma bardzo krótką i ta ławka no nie daje dużego pola manewru Trenerowi Feio i myślę, że ta porażka no, mogła się przydarzyć, tym bardziej, że też Lech, no, wiemy, w tej chwili jest liderem, ma naprawdę silną kadrę i w tym sezonie naprawdę o to mistrzostwo będzie się, myślę bił i tutaj będzie, oj, ta rywalizacja w tym sezonie może być bardzo ciekawa, bo jest Raków, jest Jagiellonia, jest Legia, Cracovia naprawdę też zaskakuje w tym sezonie i ta walka będzie mocna. A co do samego meczu Lech-Legia, no to było świetne spotkanie, pomimo tego, że Legia przegrała, jestem kibicem prywatnie Legii, no to
Pamiętasz, kiedy Legia dostała 5 bramek w lidze? Bo ja sobie takiego meczu nie przypominam.
kiedy dostała w lidze, nie kojarzę w ogóle, wiem, kiedy dostała 5 bramek w ogóle, nawet 8 i 6 i tak, tak, ale no w lidze sobie szczerze nie przypominam, chyba dawno czegoś takiego nie było, no tak jak mówię, no w takich hitach fajnie, że te mecze też zaczynają wyglądać tak, fajnie to się ogląda, pada dużo bramek, jest dużo emocji, no wiadomo, że zawsze lepiej jak twoja drużyna wygrywa, nie?
Jakbym miał tak... No to, ale 4 strzeliła.
Ale tutaj był naprawdę, ten mecz był bardzo wyrównany, Lech wykorzystał te sytuacje, które miał, bo Legia też naprawdę nie grała źle w tym meczu, ale myślę, że po prostu też troszeczkę jednak koniec końców zabrakło sił.
Jaką ty przeszłość przewidujesz dla trenera Gonzalo Feio, który w Legii no ma słodko-gorzki tę swoją karierę i przygodę?
Powiem tak, że łaska kibica na pstrym koniu jeździ. Jak jest fajnie, to jest fajnie, jak jest niefajnie, no to wiadomo.
No tu jest właśnie trochę fajnie i trochę niefajnie właśnie. To jest najbardziej takie nieoczywiste.
No bo no, trener Feio też jest taką postacią kontrowersyjną, nie tylko na boisku, ale też poza nim.
Trochę bardzo.
No ja też tak bardziej z mediów się dowiaduję, więc też nie wiadomo, czy to wszystko, co tam piszą, jest prawdą.
Nie no, te środkowe palce to akurat są prawdą.
Wiemy tam niektóre... No tak. No myślę, że no, tego czynu sam trener Feio nie jest.
Wyobrażasz sobie, żeby na przykład Henning Berg, Stanisław Czerczesow robili takie akcje?
Myślę, że akurat ci szkoleniowcy nie, ale myślę, że Jose Mourinho już bym widział z takim gestem, więc to też myślę, że to ciężko porównywać ludzi.
Jacek Magiera. <laughs>
Każdy z nas jest inny, każdy inaczej reaguje. Ja też pamiętam, bo trener Gonzalo Feio był w sztabie Czerczesowa jako analityk i też już wtedy miał taki krewki temperament i Czerczesowowi się postawił i już go nie było po kilku dniach, więc wtedy trafiła, że tak powiem, kosa na kamień. Ale myślę, że to jest dobry trener. No, zawodnicy sobie, z tego co wiem, chwalą jego metody. Ta gra Legii wygląda coraz lepiej i myślę, że każdy szkoleniowiec, myślę, podczas tej kariery trenerskiej się zmienia. Myślę, że Gonzalo Feio też na pewno wnioski z tych swoich jakichś czynów wyciąga, bo wszyscy uczymy się całe życie. To nie zależy, czy to w piłce, ale też w życiu, co też wiem na własnym przykładzie.
Też powiedziałeś, że trafiła kosa na kamień, a nieprzypadkowo znajduje się tutaj też Kuba Kosecki.
Kosecki?
Chyba nie spodziewałeś się, że kiedyś spotkacie się po przygodzie w Legii, po wspólnej grze, po wspólnych wygranych meczach i mistrzostwach właśnie tutaj na gali freak fightowej.
Jak tak by patrzeć na kontrowersyjność zawodników i tak dalej, to po Kosie można byłoby się tego spodziewać, bo był bardzo, bardzo taką barwną postacią w piłce nożnej i te takiego słynne wypowiedzi, dajcie tego z długimi włosami, więc to, tak, więc to przeszło tam do takiego kanonu.
To prawda. Z długimi włosami. Tu chodzi o Tarasowca oczywiście, po meczu z Jagiellonią.
Więc Kosę bym tu spodziewał się, tylko myślę, że Kosa ma ten problem, że jednak jest bardzo szczupły i bardzo lekki, ciężko mu o rywala i myślę, że z tego, co widziałem tutaj jego rywala, jak się przemieszczał, to jest troszeczkę większy i myślę, że dalej będzie Kosie trudno odnieść pierwsze zwycięstwo.
A powiedz mi, wy się lubicie z Kubą prywatnie?
Tak, my mieliśmy bardzo dobry kontakt w Legii, troszeczkę mamy różne charaktery, ale ja tam jak na przykład jak w piłkę grałem, no to policzę na palcach jednej ręki zawodników, których tam nie darzyłem sympatią, więc było zawsze między nami spokojnie, się lubimy, nawet już rozmawialiśmy w kuluarach, że tak powiem, i będzie co wspominać, że tak powiem, no bo tych sukcesów z Legią też wspólnych mamy kilka i są to rzeczy, o których się miło rozmawia.
Okej, powiedz mi, bo ten hejt, który spłynął na ciebie podczas poprzedniej gali, ten okres był taki dosyć burzliwy w twoim życiu, a teraz widzę po twoich i live'ach, i wpisach, że już chyba minął ten okres burzowy.
Jeśli chodzi o hejt w tym samym procesie, który był podczas tamtej pierwszej gali, to tego też jakoś dużo nie było, no bo ja też jakoś inaczej się zachowywałem na tych konferencjach, nie wchodziłem w jakieś tam chamskie wymiany zdań i myślę, że cały ten mój występ, no bo to trzeba uznać, że oczywiście jest walka, ale są też te konferencje, to oceniam bardzo, bardzo pozytywnie. No hejt w internecie niestety jest, był i będzie.
Zwłaszcza tutaj.
Zwłaszcza, ja powiem szczerze, że tak jak czasami śledzę, no to ten hejt jest wszędzie. Ja dużo przeglądam tej sieci i ja też swego czasu tak sobie siedziałem w domu i mówię, kurde, no tutaj ci ludzie się obrażają na tych konferencjach. Dzisiaj było mega spokojnie, umówmy się, że było mega spokojnie, ale ci ludzie się tutaj obrażają, a wystarczy odpalić jakąkolwiek stronę na Facebooku, gdzie tam piszą o gwiazdach i tak dalej. Ja ostatnio odpaliłem jakiś był post o Sandrze Kubickiej, wchodzę tam 500 komentarzy, z czego 400 obrażających Sandrę i to przez normalnych ludzi. Ci ludzie po prostu używają słownictwa, które nie dużo bardziej różni się od tego, które czasami tu słyszymy na konferencjach, tylko ci ludzie tutaj potrafią sobie wyjść i powiedzieć to w cztery oczy, a ludzie w internecie są anonimowi i myślą, że wszystko im wolno, więc
Czyli freak fighty twoim zdaniem nie są aż tak złe, jak gdzieś tam rysują je obecnie na przykład politycy.
znaczy wiemy, że często wyciąga się skrajności. No i są takie przypadki, które tam miały miejsce na poprzednich jakichś tam konferencjach. Ja też tego wszystkiego nie oglądałem, przyznam szczerze, które no, że to już nie by, to przekraczało jakieś tam granice dobrego smaku i tego, że to... Ja na przykład bardzo lubiłem, jak Sebastian Fabiański tutaj występował i te jego konferencji to już oglądałem, tak, to taki trochę kabaret był, nie?
No jest showmanem.
I człowiek to oglądał i to miało jakieś tam, wiadomo, też były przekleństwa, ale to jakiś miało taki dobry smak, a czasami na tych konferencjach, na tych różnych galach, no ten dobry smak jest przekraczany i myślę, że też, tak jak mówiłem, w życiu wszystko się zmienia, można też to można zmienić i też to zmienić na taki, dzisiaj mi się bardzo akurat podobało na konferencji Koziołek, bo tak się troszeczkę kilka razy uśmiałem pod nosem i było śmiesznie, a tak jak mówię, no hejt czy przekleństwa towarzyszą nam każdego dnia niestety i jest to taki element, tym bardziej w internecie, który jest, myślę, z jednej strony błogosławieństwem, a z drugiej strony przekleństwem i dopóki w internecie każdy może być anonimowy, no to nie sądzę, że to się szybko zmieni.
Mhm. A jak oceniasz postać Łukasza Gikiewicza, z którym na pewno przeciąłeś się w Ekstraklasie niejednokrotnie? No on też bardzo mocno tutaj do tego świata może nie dąży, ale gdzieś tam zaznacza swoją obecność, ma konflikt z Daro Lwem, czyli bardzo barwną postacią, no i też nie gryzie się w język, jeśli chodzi o ostatnio chyba Patryka Kuna mocno gdzieś tam określił, co Paweł Wszołek też to wypunktował. Jak oceniasz postać Łukasza Gikiewicza?
Ja powiem tak, ja na przykład lubię w internecie też barwne postacie, które tam się wypowiadają, czasami kontrowersyjnie. Łukasz ma czasami fajne wypowiedzi, no ale ta wypowiedź wyjątkowo mu się nie udała.
O Patryku Kunie, tak?
Tak, o Patryku Kunie myślę, że też jak się, nie wiem, jest byłym piłkarzem, to oczywiście można innego zawodnika skrytykować, no to ja nie widzę problemu, żeby skrytykował Patryka za jego grę i tak dalej, ale takie troszeczkę naśmiewanie się myślę, że jest po prostu nieeleganckie i tutaj podpiszę się pod słowami akurat Pawła Wszołka, chociaż Gikiego prywatnie lubię, bo jest po prostu śmiesznym facetem i czasami po prostu mu się odpina, no, w tym internecie, wiadomo, chce być taką postacią kontrowersyjną.
Pawła Wszołka.
A czy zawalczy, to zobaczymy, czy zawalczy.
A ty byś widział taką walkę swoją na przykład z Łukaszem Gikiewiczem, no bo masz drugą walkę i niestety nie jest to osoba z tego piłkarskiego środowiska. Myślę, że tam te tematy między wami mogłyby być dosyć ciekawe. Zwłaszcza, że to była barwna postać w Śląsku Wrocław.
Znaczy, no byłaby to łatwa walka dla mnie, <laughs> nie powiem.
Tak?
Nie, no śmie, no, tak jak już to miało być w przyszłości, no to już miałbym dwie walki.
O, proszę.
Myślę, że to doświadczenie, które bym zebrał i po prostu powiem szczerze, że dobrze się w tym czuję. W tych sportach walki takiego troszeczkę bakcyla złapałem i myślę, że te kolejne walki też będą, ale chciałbym podtrzymać tą pasję, żeby grać.
Mhm.
Więc na razie się skupię, jak to się mówi w piłce, że skupiam się na najbliższym meczu, to teraz się skupiam na najbliższej walce, a w przyszłości jak będą jakieś propozycje, to nie bałbym się, powiem szczerze, z nikim zmierzyć, oczywiście w podobnej wadze, no bo z AJ-em to bym niekoniecznie chciał się zmierzyć, bo mógłbym dostać szybko.
No jest też Błażej Augustyn, który się bije, ale jest troszeczkę większy, nie?
Nie, z Błażejem też bym się nie chciał, bo jednak Błażej jest większy i No Błażej się dobrze bije, bo to też byłem z nim w szatni Legii i jest dosyć takim krewkim i o.
A słyszałeś, bo ostatnio mi opowiadał historię z Janem Urbanem, jaką miał. Nie wiem, czy ty kojarzysz.
Chodzi o papierosa?
O papierosa, tak. Bo ostatnio byliśmy na meczu właśnie Śląska.
No, znam tą historię. To wtedy my razem byliśmy na zakończeniu wtedy i już nie chcę tutaj przytaczać, bo nie chcę czegoś przekręcić, ale
Aha. Ale mocna impreza była, tak? <laughs>
to był koniec rundy. My wtedy mieliśmy chyba, nie wiem, Błażej miał chyba z 17-18 lat, był bardzo młody.
No mówi, 19 mówił chyba, że miał.
Tak, to ja miałem wtedy 21. No i no było ciekawe, co ja ci powiem, no.
No ale ja sobie nie wyobrażam, że 19-letni Błażej Augustyn podchodzi do Jana Urbana i zabiera mu papierosa <laughs> z ust.
A wiesz, jak to jest, no czasami jak jest dużo alkoholu, a piłkarze też na koniec rundy potrafią usiąść razem wspólnie i się zabawić.
Rozluźnij się troszeczkę.
Tak, bo to było już po sezonie, chyba to był jakoś początek grudnia. Rozjeżdżaliśmy się do domów. Myślę, że integracja w piłce nożnej też jest bardzo ważna, bo ta atmosfera w szatni piłkarskiej potrafi dużo dać. W Legii wtedy mieliśmy bardzo dobrą atmosferę. Myślę, że z tego co pamiętam, to trener Urban chyba konsekwencji wobec Błażeja nie wyciągnął.
Właśnie wyciągnął chyba, bo na wypożyczenie poszedł <laughs> do Włoch.
A wiesz, to może a to jak do Włoch, to chyba to był awans piłkarski, nie?
<laughs>
Bo to Włochy lepsze, ale wiesz, no zawsze to można spodziewać pod tym kątem, że Błażej to wykorzystał jako, nie no, trener na mnie się uwziął.
No zależy gdzie, nie? Bo jak pójdziesz do Serie B czy C, to już nie awans.
To nie grałem nie dlatego, że jestem słaby, tylko trener się na mnie uwziął.
Tak. <laughs>
Nie, dokładnie nie pamiętam, nie chcę teraz tutaj mówić.
To ostatnie pytanie chciałem zapytać o twojego, tak mi się wydaje, można powiedzieć, że troszeczkę piłkarskiego ojca, czyli Jacka Magierę, który został ponownie zwolniony ze Śląska Wrocław. No to, co się tam dzieje, woła o pomstę do nieba. Wicemistrz Polski z poprzedniego sezonu. Drużyna, która fajnie grała, no jest teraz, szoruje po dnie. Jest ci przykro, jak patrzysz na to, co się dzieje z Jackiem Magierą?
Jacek Magiera jest to osoba, która jest mi bardzo bliska, bo wprowadzał mnie do szatni Legii, potem był moim trenerem, dużo w życiu mi pomógł i jest poza tym bardzo inteligentnym i dobrym człowiekiem, więc zawsze jak coś idzie nie tak Jackowi, to też mnie jakoś to wewnętrznie dotyka.
Liga Mistrzów.
No ale taka jest piłka, no akurat teraz mają naprawdę słabszy moment w tym Śląsku i czasami tak jest, że jak nie idzie, to nie idzie i akurat tylko zmiana trenera może przynieść coś dobrego.
Efekt nowej miotły.
No tak się mówi, no ja w to nie do końca wierzę, ale no czasami zmiany są potrzebne. Też myślę, że akurat ten wynik zeszłego sezonu to był maks maksów, co można było z tamtej kadry Śląska wycisnąć.
Też dużo liga pomogła, tak mi się wydaje.
I tym bardziej też pamiętajmy, co Jacek zrobił, bo Jacek wyciągnął, uratował przed spadkiem Śląsk kosztem Wisły Płock, w której występowałem niestety.
Oczywiście.
To się tak skończyło, ale kosztem właśnie Wisły Płock wyciągnął Śląsk z sytuacji beznadziejnej, tak, gdzie przyszedł praktycznie pod koniec, czy tam w połowie sezonu, nie chcę teraz mówić, i zrobił naprawdę, myślę, dużo dobrego dla Śląska. No teraz przyszedł okres słabszy.
Jak wiemy, w polskiej piłce dużej stabilizacji nie ma, jeśli chodzi o trenerów i jak już zespół ma taką dłuższą serię, no to to się często kończy utratą pracy, ale myślę, że Jacek sobie doskonale poradzi, bo jest to świetny fachowiec. Myślę, że nieraz już pokazał, czy to z Legią, czy nawet właśnie ze Śląskiem w zeszłym sezonie, czy dwa sezony temu, jak uratował tą drużynę, że jest świetnym szkoleniowcem, ale podkreślę też raz, jest po pierwsze wspaniałym człowiekiem.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Czekamy na walkę. Dzięki wielkie.